Dzień dobry, fizjoterapia Adam Markiewicz, witam Was serdecznie. Zainspirowany kilkoma przypadkami dzieci, które trafiły do mnie w tym tygodniu do gabinetu, postanowiłem powiedzieć dzisiaj chwilę o tym, czy ciężki poród ma wpływ na rozwój Państwa dziecka w pierwszych miesiącach życia. Otóż na początku, kiedy każdy pacjent trafia do mnie do gabinetu, zbieramy szczegółowy wywiad i również jest on bardzo wnikliwy, jeżeli chodzi o poród i okres i tego, w jaki sposób on przebiegał. W przypadku kilkorga dzieci, które trafiły do mnie w tym tygodniu, rodzice sygnalizowali pewne trudności okołoporodowe. I teraz od razu chcę powiedzieć, że nie takie trudności porodowe, które skłaniałyby do wnioskowania o uszkodzeniu ośrodkowego układu nerwowego, co w następstwie mogłoby prowadzić do mózgowego porażenia dziecięcego. Otóż wszystkie te dzieci, które trafiały do mnie do gabinetu, były oceniane w skali Apgar bardzo wysoko, 8, 9, 10. Często 1-2 punkty były odejmowane za kolor skóry bądź też napięcie mięśniowe. Teraz wszystkie dzieci były ocenione na 9-10 w skali Apgar. Natomiast podczas porodu naturalnego, akurat wszystkie te dzieci były rodzone drogami siłami natury, trudności polegały na wyjściu dziecka z kanału rodnego, gdzie lekarz, który poród prowadził, pomagał dziecku wyjść. I teraz często obserwujemy podczas takiego trudnego przejścia dziecka przez kanał rodny, gdzie dziecko niejako jest wyciągane za głowę z kanału rodnego, obserwujemy pewne zaburzenia, wydawać by się mogło, które wynikają z tego, że nadmiernie rozciągany jest odcinek szyjny kręgosłupa. I teraz czwórka dzieci, która była u mnie w tym tygodniu w gabinecie, to były dzieci, które cechowała niedostateczna kontrola głowy w trzecim miesiącu życia. To znaczy Cała ta czwórka dzieci charakteryzowała się nadmiernym odgięciem głowy do tyłu, mięśni prostowników w pozycji na brzuchu, natomiast w pozycji na plecach w próbie trakcji głowa zupełnie zostawała w tyle, barki były wysoko ustawione i dziecko ustawiało się w takiej pozycji neuroprotekcyjnej, być może wynikającej właśnie w następstwie mechanizmu rozciągowego na odcinek szyjny kręgosłupa. Barki wysoko ustawione, mięśnie prostowniki tułowia również w napięciu i to ustawienie zdawało się być utrzymywane w momencie, w którym badałem dziecko u mnie w gabinecie. Co dalej? No dalej należałoby zwrócić uwagę, że poza niedostateczną kontrolą głowy w trzecim miesiącu życia, a takiej kontroli u dziecka w trzecim miesiącu życia oczekujemy, czyli niezależnie, powtórzę jeszcze raz, niezależnie od pozycji, którą dziecko przyjmuje, kontrola głowy, ogląd dookoła otaczającego nas świata jest prawidłowy. Głowa nie chwieje się, nadmiernie nie skręca w jedną stronę. Natomiast u dzieci, ta czwórka dzieci w trzecim miesiącu życia nie miała prawidłowej kontroli głowy, po pierwsze. Po drugie, już zdradzała pewne symptomy przetrwałej asymetrii ułożeniowej, której nie chcielibyśmy, czyli nadmierne odgięcie mięśni prostowników, mięśni antygrawitacyjnych, utrwalone na skutek porodu trudnego, zdawałoby się jakby inicjować przetrwałą asymetrię. Czyli już mieliśmy tutaj dwa problemy, z którymi przyszło nam się zmierzyć. Po pierwsze, niedostateczna kontrola głowy. Po drugie, czy tutaj powoli skradająca się asymetria ułożeniowa, która no tutaj do prawidłowego rozwoju w trzecim miesiącu życia chcielibyśmy po pierwsze pełnego zakresu ruchu w pozycji na plecach głowy dziecka, ale również i na brzuchu prawidłowej kontroli głowy, podporu na przedramionach. Te dzieci niechętnie leżą na brzuchu, uciekają od razu do pozycji bocznej i to najczęściej przez tą preferowaną stronę, która asymetryczną stronę.
Kolejnym elementem, który u tych dzieci dostrzegamy, to jest taka hipersensytywność, to znaczy i kolejnym elementem, który jest elementem do terapii, to właśnie ta hipersensytywność, nadmierne moro, nawet wystarczyło, że tutaj jak dziecko leżało, ja lekko szurnąłem dłonią po materacu, a już prowokowany był moro. W badaniu neurologicznym odruchy zdawały się być bardzo żywe, niewygórowane, w granicach normy, natomiast bardzo żywe. Bardzo żywy Galant, czyli bardzo żywy odruch Galanta, czyli to napięcie wzmożone mięśni prostowników grzbietu zdawało się również w jakiś sposób promować tutaj badany odruch Galanta do jakby takiego bardzo wyraźnej manifestacji. Co dalej w próbie Landau, kiedy udało się głowę dziecka w podwieszeniu brzusznym przygiąć do klatki piersiowej, od razu praktycznie to napięcie w obrębie prostowników tułowia zanikało i dziecko pozostawało z głową przywiedzioną do klatki piersiowej, z kończynami dolnymi wyprostowanymi. Co jeszcze? Trudność była w wywołaniu odruchu asymetrycznego tonicznego na stronę tą, która nie była preferowaną zgodnie z tym asymetrią ułożeniową. I te dzieci naprawdę dosyć dużo płakały. Tak jak rodzice mówiły, ciężko było je położyć na brzuchu, zaraz gdzieś wykorzystując skręt tułowia uciekały od tego. Oczywiście wszystkie te dzieci kwalifikowały się do postępowania fizjoterapeutycznego i o dziwo bardzo szybko, na dwóch, trzech wizytach ta sytuacja po pierwsze asymetrii, po pierwsze prawidłowej kontroli głowy, to już w następnym tygodniu po udzieleniu odpowiednich ćwiczeń w zasadzie udawało się wykonać pół trakcji. Ja w moim badaniu neurologicznym oprócz klasycznej trakcji, czyli podciągnięcia dziecka za ręce do pozycji siedzącej, sprawdzając jaka jest możliwość podźwignięcia głowy z tej pozycji, rozkładam sobie tą trakcję na dwa etapy, czyli po pierwszym tygodniu, na pierwszych zajęciach z dzieckiem, instruuję rodziców odnośnie prawidłowej pielęgnacji, budowania osi symetrii i po tygodniu robię kontrolę, ale nie robię już pełnej trakcji w podciągnięciu za kończyny górne, tylko robię trakcję obejmując barki i dziecko, może tutaj pokażę, Pokażę na misiu, więc miś leży sobie w ten sposób. Ja nie robię pełnej trakcji za ręce, natomiast chwytam za barki i próbuję zrobić taką trakcję. Najczęściej, w większej części przypadków już po pierwszym tygodniu to pół trakcji jest zrobione. W następnym tygodniu, czyli na 3,5 do 4 miesięcy życia dziecka, tą trakcję udaje się wykonać. Co dalej? Jeżeli chodzi o asymetrię, wiecie Państwo z moich poprzednich materiałów, to może być trochę proces dłuższy, może wymagać większej ilości wizyt i obserwacji dziecka w rotacji, czyli w zmianie pozycji z leżenia na plecach do leżenia na brzuchu. Tutaj na 4 przypadki, które były w tym tygodniu, a to już była druga wizyta. W dwóch przypadkach widziałem znaczną, bardzo wyraźną poprawę w obrębie osiągania osi symetrii. Na drugiej wizycie, co jeszcze ważne, osiągnięcie linii środka, które u wszystkich tych pacjentów było zaburzone. Nie było dziecko w stanie chwycić przedmiotu w osi symetrii. Cały czas poprzez nadmiernie napięte mięśnie prostowników pleców, łokcie ustawione do tyłu, wbijane w materac, no co uniemożliwi zejście barku niżej, wyprowadzenie łokcia i chwytu przełożenia zabawki z jednej ręki do drugiej i osiągnięcie osi symetrii. To będzie wymagało pewnie być może jeszcze jednego, może dwóch spotkań w przyszłości, aby tą oś symetrii zbudować. Ćwiczenia to dosyć proste, które w większości przypadków udaje się wykonywać w domu przez rodziców. Te dwa aspekty prawidłowej kontroli głowy, podsumowując, i przetrwałej asymetrii wynikającej z trudnego porodu udaje nam się korygować dosyć szybko. Pewnym pytaniem jest, w jaki sposób ta hipersensytywność, czyli podrażnienie odcinka szyjnego kręgosłupa będzie wyglądała w przyszłości i czy pewne odruchy prymitywne nie przetrwają poza obszar ich naturalnego, fizjologicznego występowania. Na pewno to, co prezentujemy, to, co proponujemy rodzicom, to, co proponujemy dziecku, pozwala w terapii, pozwala na tą korektę. Natomiast być może poza oddziaływaniem fizjoterapeutycznym w przyszłości i tak robimy, kiedy widzimy pewne zaburzenia, których nie udaje się nam w w pełni kontrolować, w pełni wygaszać. Wtedy kierujemy dziecko do terapeuty integracji sensorycznej, który zajmuje się już właśnie tymi pewnymi odruchami przetrwałymi, które mogą, jeżeli są wyrażone zbyt silnie, mogą wpływać w pewien sposób na rozwój w przyszłości naszego dziecka. O integracji sensorycznej będzie czas jeszcze porozmawiać, to nie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie Państwo pytania, bądź Wasze dziecko doświadczyło ciężkiego porodu i martwicie się o jego rozwój, serdecznie zapraszam do kontaktu. Postaram się wyjaśnić wszystkie niejasności, zbadać oczywiście dziecko i nakierować jego rozwój na prawidłowe tory. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Fizjoterapia Adam Markiewicz. Do następnego spotkania.